Witam wszystkich ponownie, Liska, tutaj shoehart i kontynuujemy grę Robin Hood, Legenda Sherwood. Tak, teraz sobie może udaj się do domu, bo jak ten domokrążca się obudzi, to wzniesie alarm. Tu mamy tego żebraka, do którego oczywiście mu pomożemy. Okej, szukam właśnie jeszcze jakichś, czy są jakieś miejsca, do których my moglibyśmy jeszcze dojść, jakieś ciekawostki, jakieś miejsca. O, tutaj są kamienie. Tu są ptaki. Okej, czyli tutaj nie. <clears throat> Ta wieża, do której musimy się dostać, jest tutaj. To jest cały ten budynek. I można się do niego dostać chyba na parę sposobów. Jeden jest tutaj, po tych kłączach, a drugi tutaj, z tego dachu. Tutaj skoczyć. Nie wiem jeszcze, jaką drogą pójdziemy, ale na pewno taką, żeby jak najmniejsze zainteresowanie wzbudzić. Tak, musimy się go pozbyć, jeżeli chcemy pogadać z nim. Cóż, spróbujemy go uderzyć, chociaż oni naprawdę gdzieś mają to, jak się ich uderzy. No właśnie.
Broń się, bandyta.
Dlatego niestety go zabijemy.
Zwycięstwo!
Czy da się tu podciągnąć małego Johna? Chodź, szybko, szybko, szybko. Wow, wow, wow. Są tu strażnicy. Właź tu szybko. Okej. Jak oni przejdą, to trzeba będzie szybciutko tutaj. Oni chyba tu nie idą, co? O fuck. Tylko nie to. Okej, chyba tu nie przyjdą.
Rety, Robin Hood!
Nie przyjdą. Dobra, ale na wszelki wypadek szybko tutaj małego Johna dać. Jakby tędy wracali albo co.
Rety, Robin Hood!
Podnieś go szybko. Idź tutaj do tego budynku. I go tu rzuć. Dobra. Teraz dajemy pieniądze i dowiadujemy się o różnych sprawach.
Coś jeszcze, mój panie?
Oczywiście.
Weź tych kilka miedziaków. Dziękuję.
Okej, jeszcze.
Weź tych kilka miedziaków.
Najlepiej jak najwięcej.
Coś jeszcze, mój panie?
Tak.
Weź tę sakwę, dobry człowieku. Coś jeszcze, mój panie?
No, drogo się cenisz.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Rety, Robin Hood!
Coś jeszcze, mój panie? Weź tych kilka miedziaków. Coś jeszcze, mój panie?
Dużo chcę.
Sakwę, dobry człowieku.
<laughs> Niestety zdarzają się też tacy.
Dziękuję. Coś wam
Rety, Robin
Okej, tutaj.
powiem.
Hood!
Weź tych kilka miedziaków. Coś jeszcze, mój panie? Weź tych kilka miedziaków.
Jeszcze.
Coś jeszcze, mój
Rety, Robin Hood!
No popatrzcie.
Dobra, ostatnia rada. Oni będą mieli dużo informacji. Jeżeli właśnie mówią tak coś jeszcze, to chcą po prostu od was więcej pieniędzy. I <clears throat> jak już powiedzą to ostatnia rada, to już nic z nich nie wyciągniecie, więc już nie warto. Wydaje się, że książę Jan wysłał sierżanta Butlera z misją do Canterbury. Nie wiem dokładnie w jakim celu. Plotki głoszą, że powrócił z jakimś cennym przedmiotem. Jest raz w mieście, rozumiesz? On jest bliskim przyjacielem pięknej Mary Vonara, która ma bardzo zazdrosnego męża. I właśnie tutaj <clears throat> o tym przedmiocie wiemy. Okay. Ten przedmiot musi być w tym budynku. Albo on go ma przy sobie. Dobra, musimy zyskać ten przedmiot. <clears throat> Aha, idzie mąż, to ten od razu uciekł i ta też. Okej. My go pobijemy. <laughs> Mówiąc szczerze, przyczaimy się na niego i go pobijemy. Chyba że mamy klucze do nich. Nie. To go musimy pobić. Okej, poczekamy na niego. Napijmy się herbaty może.
Co za życie.
Okej, wyszła, ale zobaczyła męża i znowu ucieknie pewnie. Okej. Długo tak mam stać i czekać, aż sobie pójdziesz?
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Okej. Kiedy on pójdzie sobie? Gdzie jeszcze mamy wiadomości?
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Gdzie jest mapa? Tutaj. Tu jest jedna. A druga jest... Kurczę, nie widzę. Tutaj jest druga. Dobra. Ale nadal czekam na to, kiedy on się stąd ruszy.
To chyba zły pomysł.
Chyba że ja się go mam pozbyć.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Okej, pozbędziemy się go, mały John. Nie, ty stój tu, mały John się go pozbędzie. Uderzysz go, John, a później go weźmiesz. Oczywiście jak kobieta pójdzie do mieszkania. Czyli poczekamy jeszcze trochę. Okej, czekaj. Nic nie rób. Nic nie rób jeszcze.
Okej, jest. Teraz niech pójdzie do mieszkania. I teraz go uderz.
Wybacz, mały.
Weź go. Teraz Robin Hood. Nie, nawet ustaw się tutaj, weź to.
Rety, Robin Hood!
Teraz zapisałbym. I zabijemy go. <laughs> Tak. Weź tą kobietę.
Broń się.
Nie! Kurde, teraz ta kobieta tu żołnierzy sprowadzi. Okej, mam nadzieję, że ona pomyśli, że jestem tylko wysłannikiem jej męża. Ten mistrzowsko wykonany flakonik to nic innego jak ampulla, jeden z klejnotów koronnych. Zawiera ona święty olej, którym biskup Canterbury namieszcza króla. Proces ten symbolizuje świętą naturę jego pozycji królewskiej. Teraz szybciutko bierz jego zwłoki i schowaj tutaj. Robin, rozpłyń się w powietrzu.
Rety, Robin Hood!
Okej, no i chyba możemy przejść sobie spokojnie obok tego, co śpi.
Jest tam kto?
Nie!
No, chodź, malutki.
Żaden z ciebie mocarz.
Szlak. Wyprowadź go.
No to chodź.
Albo nie, szybko go uderz.
Śpij spokojnie.
Okej. Szlak. Coraz więcej tych trupków. <clears throat> Chociaż to nie jest trup. To jest tylko nieprzytomny żołnierz, ale jak on się obudzi, będzie więcej problemów. Okej, on się za niedługo obudzi. Lepiej opuścić ten rewir i udać się na drugi. Tutaj bardziej się udamy. Oczywiście poczekamy, aż oni tutaj przejdą. Ustaw się jeszcze bardziej tu. <clears throat> Przepraszam, Liska, za ten kaszel. Okej, i przejdź tu. Tu będzie najlepiej. Teraz Robin, gdzie ty jesteś tak w ogóle? Tu. Przejdź.
Rety, Robin Hood!
I wejdź tutaj, a teraz zastanowimy się, gdzie pójść dalej. Tak, tutaj mamy ten rewir. O, tu kobieta leży, tu jest jakiś facet, który też sobie leży. Czyli co, możemy iść już na tą fortecę chyba, aby wywiesić flagę. Bo nie, Liska, pójdziemy sobie po to. Tylko tutaj będzie potrzebny mały John, żeby tych trzech wziąć. Jak to zrobimy? To jest proste, ludziska, zagwiżdżemy.
Jest tam kto? Ktoś ty?
Okej, wyciągniemy ich tutaj.
Hej, zaczekaj!
No, kurde. No pewnie, wejdą tam, gdzie jest Robin. Uciekaj tutaj.
Jeszcze zobaczysz!
No uciekaj.
Hej, zaczekaj! Matko!
<laughs> Zawsze mnie śmieszyło, jak oni wołają matko.
Pomocy! Panie! Panie, ktoś tam jest?
Dobra, uciekaj. Okej. Musimy uciec, bo teraz już ich będzie tutaj masakra. Jak widzicie. <clears throat> Cóż, mam nadzieję, że nas nie znajdą. O nie, nie wchodź tu. Nie chciałbyś tego.
Co on wyprawia?
Okej, możemy Robinem jakimś cudem dostać się na dach. O, nie wchodź tutaj, nie chciałbyś tego. O, ten nawet nie zauważył, że mu pieniądze wzięliśmy. Nie poszło zgodnie po mojej myśli przez tą babkę. Zawołała resztę. Okej, ukrywajmy się przez ten czas. Tutaj widzę, że już niektórzy zrezygnowali. Chcę ich stąd wyprowadzić, ponieważ tutaj przyszedłem Robinem i łukiem zdjął tych trzech łuczników. Ponieważ oni byliby później problemem. Okej, tu jest ta kobieta. Trzeba odwet. Mały John. Bierz ją. Oczywiście ludziska nigdy nie bijemy kobiet, ale to jest gra.
Śpij spokojnie.
Bierz ją, bierz ją, bierz ją. Dobra. Tu już nam nie będziesz przeszkadzać. Teraz gwiżdżemy. No, nie zawołałeś tego, co trzeba, bo ten usłyszał. I on będzie tu szedł.
Jest tam kto? Ktoś ty?
Dobra.
Hej, zaczekaj!
Chodźcie.
Jeszcze zobaczysz!
No, chodź, malutki.
Okej, teraz ich zbieramy. O nie! Idzie jeszcze dwóch. Szlak! Okej, tego szybko weź.
Stać!
No, chodź, malutki.
A masz! To boli!
Słodkich snów.
Okej, wszystkich daj do jednego budynku. No, czemuś go... Odłóż go. Teraz tego szybko. Tam mamy jeszcze jednego, ale on chyba będzie miał pecha.
Okej, teraz go zawołamy ostatniego, który tam stoi.
Jest tam kto? Hej, zaczekaj! Jeszcze zobaczysz!
No, chodź, malutki. Słodkich snów.
Dobra, bierz go. Okej, zmieniamy szybko lokację. Gdzie on pójdzie? Okej, na razie będziemy improwizować. Okej, Robin, musisz najpierw zabić tych trzech. Niestety, tych trzech ludziska trzeba poświęcić.
Zielone jabłuszko. Żegnaj, żegnaj, żegnaj.
Dobra. Jest ktoś na moście? To bym przeniósł wszystkich.
Jeśli to nie Robin Hood.
Dobra, teraz biegiem. Strzały. Fuck.
Widziałem cię.
Fuck.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Okej, pewnie wszyscy będą wiedzieć, gdzie jesteśmy schowani. Może nie.
Patrz, on się nie rusza.
Przekonamy się. Najlepiej byłoby, gdyby oni zapomnieli o wszystkim po pewnym czasie. <clears throat> Okej. Oni tutaj dalej leżą nieprzytomni, tutaj ci maszerują. Oni nie powinni zawiadomić. Ach, szlag zawiadomili. Możemy zmienić pozycję? Możemy. Dobra, oni tu muszą czekać. I przychodzą kolejne sfory. Okej. Nie powinni nas znaleźć w tym budynku. Gdyż zwłoki są tutaj, oni powinni być za bardziej zainteresowani.
Pewnie coś mi się przyśniło.
No właśnie. Ten już zrezygnował w ogóle. Całkiem sobie stoi. Okej. Za niedługo wszyscy się znudzą. I weźmiemy sobie tę wiadomość strzały. A, strzał sobie nie weźmiemy. No to zabijemy tych łuczników i sobie weźmiemy. Zawsze ludziska strzały się weźmie.
Patrz, on się nie rusza.
Okej, chcę jak najmniej ich zabić, ponieważ chcę, żeby do Sherwood dochodziło jak najwięcej ludzi, żeby jak najwięcej ludzi pracowało. Dlatego chcę ich jak najmniej zabić.
Nic tam nie ma.
Okej, teraz mógłbyś wziąć już tę wiadomość, Robin. Nikt nie powinien się tutaj jeszcze pojawić.
Według żebraka to odosobnione przejście używane jest przez żołnierzy, którzy opuszczają swoje patrunki, aby udać się do oberży pod trzema koronami. Jakkolwiek by to nie było, przejście na pewno prowadzi do serca zamku. <clears throat> Okej, czyli mamy przejście. Tak. To przejdźmy tam. Schowajmy się tutaj. Dobra, jesteśmy w środku. Może nie otwierajmy bramy, bo oni wszyscy wlezą do środka. Tego bym pokonał jakoś. Macie jakieś propozycje, ludziska? Jakby go to zrobić? Jakby to zrobić? Wiesz co? Nie, nie będziemy tak się bawić. Zrobimy to inaczej. Wow, wow, wow! Szlak! Nie tu, nie tu!
Jeszcze zobaczysz!
Fuck. Przykro mi. Musiałem to zrobić. Pójdziemy tutaj. Poczekaj tutaj. Małego Johna przemieścimy tu. O nie, tylko nie puszko głowy. Dobra, zapiszmy. <clears throat> I spróbujemy pokonać puszkę.
Broń się.
Okej, ten na górze nam nic nie zrobi.
Panie, nikogo tu nie ma. Tamtędy, panie.
Muszę wracać na posterunek.
No, czemu nie robisz kółka? No okej, teraz nas ma.
Broń się. Obrona to twoja mocna strona.
Okej, przybijmy go do muru. Fuck. Nie chcę tracić koniczyn. Ech, wczytajmy to i mam pomysł inny. Pójdziemy mały Johnem. On go potrafi ogłuszyć.
Patrz, on się nie rusza. Panie! Panie, nikogo tu nie ma.
No, chodź, malutki.
Tamtędy, panie.
Okej, ogłusz go.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Jeszcze.
Całkiem nieźle.
Patrzcie, jaki chojrak.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Ten maluch jest całkiem dzielny. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
No kiedy stracisz tą przytomność?
Myślisz, że mnie skrzywdzisz, skrzacie?
Nic nie zostało, panie.
Tusze! Całkiem nieźle.
No, ileż można.
Rety! Całkiem nieźle.
On zaraz zginie. Nasz.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Ej, my go naprawdę, on nie może zemdleć? Dobra, jedną koniczynkę chyba mogę poświęcić.
Teraz już jesteś jeńcem.
Broń się.
Bo to są koniczynki.
Spróbuj jeszcze raz. Całkiem nieźle.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
No, co on robi? W końcu. Okej, szczerze powiedziawszy, nie mamy życia. To nie jest do końca to, co chciałem zrobić. Musimy tutaj jakoś tego przetransportować.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Pytanie, czy się uda jakoś. Tam się jeden kręci. Później oni znowu nas zauważą, ale myślę, że to nie będzie jakiegoś większej szkody.
Widziałem cię! Zostań w zasięgu strzału.
Dobra, oni zauważą nowego trupa.
Sierżancie! Ale on nie żyje. To chyba...
Dobra.
Miło z twojej strony.
Teraz... Tak, on nas chyba zwyczaił.
Hej, zaczekaj!
Tak, wyczaił nas. <laughs> Okej, teraz ty zjeżdżaj na dół, a ty właśnie na górę. Poczekaj, aż on pójdzie, wtedy sobie wejdziemy do środka. No, nie chciałbym go zabijać. I co, będziesz tak stał? No to ja mam dla ciebie niespodziankę w postaci pięści.
Cóż, nic nie zostało, panie.
Mów, kim jesteś!
Kto teraz?
Fuck! Tu jest puszkogłowy.
Jestem dla ciebie zbyt silny. Broń się.
Zdaje się, że coś słyszałem.
Całkowicie o tym zapomniałem, że to jest puszkogłowy.
Całkiem nieźle. To wszystko?
Dzielnie walczyłeś.
Dobra, ja to zapiszę, wiecie co? Nie chcę tracić koniczyn. No właśnie, bo Robin Hood jest za wolny jakoś jak na taką puszkę.
To wszystko?
Nie dostaniesz mnie.
No popatrzcie, nie słucha mnie w ogóle.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
No.
Całkiem nieźle.
Nie dostaniesz mnie.
Fuck. Dobra, ludziska, my tutaj <clears throat> zakończymy ten odcinek. Później spróbujemy go pokonać. Więc ja wam tutaj dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć, na razie. Trzymajcie się blisko.